W tej chwili no, straż ma tutaj podjąć jakieś czynności, ale ze względu na to, że zobaczą broń na pokładzie, wycofają się i wezwą służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo. Tutaj będzie policja albo straż graniczna, ewentualnie wojsko, w zależności, która z ekip przyjedzie. Oni przypłyną po łodzią motorową jednostki wojskowej Grom i dostaną się na pokład statku od rufy. Po czym znajdą u góry zwłoki nieżyjącego człowieka uzbrojonego. Natomiast w środku mamy zaaranżowane laboratorium narkotykowe, w którego w trakcie będą się wydobywały opary substancji chemicznych. I oni mają się zorientować, że weszli w strefę skażoną, dostaną od dowódcy operacji informację o tym, że będą musieli się zdekontaminować, w związku z tym jest tutaj przygotowany cały zestaw de- do dekontaminacji. Dekontaminację będziemy w czasie w takim realnym, w realny sposób przeprowadzać, czy oni rzeczywiście będą się rozbierać do naga, będą zabezpieczani, płukani, będą ubierani w zastępczą odzież i później będą się przemieszczali do straży pożarnej.
Ręce do góry, opłukać się tak, genitalia, para pośladkowa za uszami, wszystkie otwory ciała mają być oczyszczone. Płukać się wodą.
Odsuwamy go trochę, będzie, będzie mi łatwiej. Raz, dwa, trzy.
Na tej samej wysokości, taka sama moc, tak jakbyś zakładał.
Jak masz na imię? Pan jest przytomny?
Karboś, komunikacja z pogotowiem, przekazanie informacji kierowcy, yy, kierownictwo.
Na, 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 Pokazuję.
Być może ma jeszcze jakieś ładunki pirotechniczne. I padła decyzja o rozwiązaniu siłowym, gdyż negocjacje nie przynoszą oczekiwanego rezultatu, istnieje niebezpieczeństwo bezpośredniego zagrożenia życia, zdrowia i mienia. Zanim przejdziecie do działania taktycznego, macie pokonać tor przeszkód.
Magister jesteś? Jestem!
Było! Taran, taran!
Tak jak widać,
Czekaj. Przygotowanie do wyjścia!
Będą za cztery minuty.
Na ten. Lecę. Jest wdech. Jest wdech. Życzenia do zabrania ze sobą.
Czysto.
Można? Policja! Dobra, weź, ściągaj go, ściągaj go. Ściągaj. Dawaj. Lewe cele rażone, lewe cele rażone! Ewakuujemy! Dawaj. Ewakuowane, ściągaj go. Brat, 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 do fury, do fury, dawaj! Dem, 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 dem! Wyjazd!